Meningokoki to bakterie nazywane dwoinkami zapalenia opon mózgowych. Organizmami, w których bytuje bakteria, są ludzie. Według szacunków Światowej Organizacji Zdrowia nawet 10% populacji na całym świecie może być nosicielami tej bakterii. Do zakażenia dwoinką zapalenia opon mózgowych dochodzi najczęściej drogą kropelkową. Średni czas inkubacji, czyli wykluwania się choroby, może trwać od 2 do 10 dni. Pierwsze objawy choroby są niespecyficzne i obejmują gorączkę, osłabienie, złe samopoczucie. W przypadku rozwoju zapalenia opon mózgowo-rdzeniowych objawy są dużo bardziej specyficzne. Obejmują wrażliwość na światło, sztywność karku czy zaburzenia świadomości. U niemowląt obserwujemy wypukłe ciemiączko. Powikłania tej choroby są poważne. Wśród nich możemy wymienić utratę słuchu bądź niepełnosprawność umysłową. Powikłania mogą dotykać średnio 10 do 20% chorych. W programie szczepień ochronnych szczepienia przeciwko meningokokom są zalecane dzieciom od drugiego miesiąca życia, a także osobom narażonym na kontakt z osobami zakażonymi. Zaleca się je również osobom, które przebywają w dużych skupiskach ludzkich, na przykład osobom pracującym w żłobkach czy domach dziecka, a także dzieciom przebywających w tych placówkach. Szczepienia zalecane są również dzieciom i dorosłym z wrodzonymi niedoborami odporności lub osobom narażonym na obniżenie odporności.